Jadę, kurwa, chłopaki.
Nie chcę podjechać. To do widzenia. No dzień dobry właśnie. Pogoda się popsuła. Deszcz pada cały dzień. Ale deszcz musi padać, żeby to wszystko rosło. A dzisiaj ogółem chciałem od tego wszystkiego odpocząć. Temu nic nie nagrywałem. Właśnie czekam na przelew za te lajty, co robiłem. Nie popłacono nic. No to ja nie wiem, jak to jest. Już muszę przestać pewne rzeczy robić. Ja nie wiem, gdzie te pieniądze są, to trzeba chyba zakładać inny kanał. Z tego to po prostu nic nie będzie, chyba. Mi się tak wydaje. O, dzień dobry właśnie. Wyszedłem z wanny, prysznic sobie zrobiłem, się ogoliłem. No na razie deszcz nie pada. Może nie będzie padało, tylko zachmurzenie jest. Co mogę powiedzieć? Dobrze, wyspałem się, odpocząłem od tego wszystkiego. No właśnie, ktoś mi wysłał film, jak Krzysztof płacze. Żebym ja wracał, czeka miejsce nie na ciebie. No to pewne rzeczy zrozumiał. Nie będzie pomiatał mnie jak nie wiadomo kim. Jestem normalnym człowiekiem. Sami widzicie, przez ten czas, co ogółem tutaj zamieszkałem, to bardzo dużo każdy mu mówi dla mnie, że lepiej wyglądasz. No mamy wtorek, ale ogółem wczoraj cały dzień padał deszcz.
Taka pogoda jest. Ale ogółem chcę powiedzieć, że na innym kanale będę lajt robił. Bo jest prawie cały miesiąc, a ja żadnych pieniędzy nie uzyskałem z tych lajtów. A są opłaty. I internet, telefon, ZUS, nie ZUS, inne sprawy do zapłaty. Tam po prostu na innym, na wcześniejszym, tam gdzie wcześniej robiłem lajty. Tam będę robił. W piątek 1500 zł. Bo i po 800 było. Po 500, 300. Całe te, no, gdzie te pieniądze są? No właśnie. No o, tak to się rośnie robi. Mam i były też na imieniny. Całe te, to ktoś tak robi, żeby mi zaszkodzić. To widzicie, jak to jest. No, dzień dobry właśnie. Teraz pogodziło się. Właśnie był wysłany list do sądu, do Białegostoku. No i byliśmy po prostu w sklepie w Biedronce. Kupiłem chleb, kiełbasę, mleko. Takie podstawowe rzeczy. Smutna wiadomość. Sami widzicie, co się ogółem dzieje. Ktoś dąży, żeby to wszystko upadło u mnie. No i kupiłem niebieskiej kameli, nie było. To żółte kupiłem. Ja tak mało palę to, bo tu do końca tygodnia mi wystarczy. O, dzień dobry. O właśnie. Kurde, muszę uważać. <laughs> Są problemy. Ciekawe to, że takie będę miał imieniny. Nie wiadomo jakie. Ale ogółem dzisiaj lajta zrobię. To może szybciej przeleją mi pieniądze, to będę miał na różne jakieś opłaty. Chcę wam powiedzieć, że ogółem Żeby nie zadawać się z byle kim. No wiadomo co i jak. Sąsiada mam napisanego. A tutaj był niedawno, teraz się ogólnie nie odzywa. Może pracuje, czy co, też pracuje. No był na grillu. Też i woził mnie, pokazywał ciekawe miejsca. Nagrywałem, pokazywałem wam Góry Świętokrzyskie, coś takiego. <laughs> Ja nic złego tutaj nie robię. Ja po prostu próbuję, jak to się mówi, no pokazuję się chyba dobrze ludziom. Bardzo dużo ludzi mnie zna. Ale ogółem ja z nikim za bardzo nieodpowiednią osobą się nie zadaję. To chcę wam powiedzieć. A ludzie później mi w jakiś sposób informują to, żeby robić dobrze, a nie źle. Szybko się zarabia i szybko się wydaje. To chcę wam powiedzieć. Bo w taki sposób ja do niczego nie dojdę. Niczego nie będę miał. Ale ogółem sami widzicie, jak się ogółem wypowiadam, jak się wypowiadałem się tam, gdzie wcześniej mieszkałem. Czy jest jakaś różnica? To sami widzicie. Niektórzy gadają jakieś bzdety. Żeby zaszkodzić, bo to ogółem osoba popularna, jak to się mówi. Ja sam nagrywam filmy. Sam wrzucam. Ktoś mi pomaga lajty robić. No to ogółem sami widzicie, jak to jest naprawdę. Elektryka naładowanego. Właśnie stąd dostałem od fana. A jeszcze pokażę wam. O, olejek. No dzień dobry. No właśnie, już coraz dłuższe te włosy. Trzeba będzie do fryzjera pójść przed imieninami. O właśnie, popatrzę się, wyjdę.
No za długie włosy już. Trzeba do fryzjera. No 35 zł. No to widzicie. Wszystko kosztuje. Nie jest tak prosto utrzymywać się z tego, co się ogółem zarabia. Ale ogółem ile to kosztuje wszystko? To widzicie, że są ogółem jakieś problemy.
Panie Wojciechu, mam dla pana zagadkę. Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. Co to jest?
Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. To kaczka jest. No już. No dzień dobry.
No dzień dobry, dlaczego się do mnie nie odzywasz, mój książę?
Mój książę.
Książę? Nie odpisuje do mnie od paru dni. Co się stało? No słucham, no.
No słucham, no. A ja lajta robię.
Ale co?
Przepraszam bardzo, ja lajta robię.
Live. Ale coś dzisiaj, poczekaj, o czym ty dzisiaj mówiłeś? Jakaś... No bo jak nie czarna szprycha, to jeszcze jakaś ruda, czy co?
Nie, to donaty takie piszą.
Tak, ruda chitka. Ruda chitka była. Na obiad byś zaprosił.
Jak ty daleko mieszkasz?
Gdzie daleko?
To chyba ty nie chcesz.
A ładnie wyglądam? Dla ciebie.
No pewnie, że tak.
Dziękuję. A przecież mi buziaczka?
Wyślę ci buziaczkę.
O, jaki smakowity. No dobra, Majorku, to ci już nie przeszkadzam. Odezwij się.
Dobra, to takiego przyjaznego buziaczka ci wysłałem.
No, aż poczułam. Taki był przyjazny.
Dobra, miłego weekendu ci życzę też.
No dobra, a co dzisiaj będziesz robił wieczorkiem?
Na razie lajta robię.
A później? Spotykasz się z kimś?
Nie.
Nie. No dobra, to się dzwonimy jeszcze. To pa, pa.
Pa, pa.
Tak. Kurwa! O, kurwo! Cicho. Jestem sobą.
Ty. Co?
<laughs>
Za brodę chuju.
Krew naszą długo leją katy, wciąż płyną długo łzy.
Czekaj.
A deszcz nie zna gdzieś zapłaty.
Jadę.
I wtedy sędzią będzie my.
Tata.
<laughs>
Nie, chuja.
Tak? Dobra. Działaj. Można? Tak jest.